Cześć, tu KamiloCK dziewięć dziewięć. Dzisiaj będziemy grać znowu w Terrarię. trzydzieści trzy. I teraz nie, niedawno noc przeżyłem. sześć. Dobrze. Więc tak. Powiem wam, że przeżyłem sobie, tam byłem nockę, w ogóle trochę po kopalniach, znalazłem coś takiego. Arcane Clean Gloves. Eee... I to mi manę dodaje. I tutaj w ogóle, może wcześniej zauważył ktoś, tutaj były ten e, e, demo, d, d, d. Mm, pewnie ktoś zauważył, albo i nie, bo ja dopiero teraz jak szedłem wcześniej, znalazłem, widziałem, że tam są tego złoża, mm, nie kowbodu. Czego, czekaj, czego tam były złoża? Tego. E, nie pamiętam, jak się nazywa. D, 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 D. Nie Leadboard, Covebot, Convenient Material, Dirty Clay, ten Slashy Block, nie, nie pamiętam, jak się nazywało. Dynam, dynamit, de, demon, coś tam, coś tam jakoś tak. A tam były takie złe, takiego świecącego się czegoś. Takie na niebieskie. No pamięt, pamiętam jak się nazywa, tylko zapomniałem. Tutaj mam kopalnię właśnie tam w tamtym domku, którą wam potem pokażę. Ale teraz na razie muszę znaleźć... Chcę znaleźć, mam nadzieję znaleźć teraz... Yy, widzę tutaj jakąś dżunglę. O, takiego, takiego czegoś też znalazłem trochę. Holy moly. Fuck you, fuck you, fuck you. Fuck you, bitch. Wal się na ryja. O, holy moly. Wal się, ptaku zastrany. Wypadł. Ej no. Nie, nie. Okej, idziemy, pójdziemy trochę w inną stronę, miałem się tam. O, to jest coś takiego jest. Ale to nie, to nie, to znalazłem wtedy tam. Pójdziemy w stronę tutaj, tej lodowej pustyni, w drugą stronę. O, tam widzę, jakaś jaskinia jest.
Nie chcę mi się tam schodzić, szczerze mówiąc. Mm. Nie no, przecież co, co ja robię? Bo ja się, ja się martwię teraz, jak ja tam potem wrócę. Znaczy no, jest też możliwość relognięcia tego. O! O! Jest to. Przyda się na kiedyś. Na razie mi to nie jest potrzebne. Co to, co to jest? A, dobra. Tak, wyruszamy na poszukiwanie pustyni. Potrzebuję kaktusów. Nie, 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 nie. Okej. No już, może gdzieś tutaj tą pustynię znajdę. Fajnie tutaj te drzewka z tyłu wyglądają. Na biomie zimowym. Dobra. No chyba sobie ja... LOL. Nie, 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 ja się utopię. Nie, nie, błagam, nie. Ej, idźcie mi do dupy z taką robotą. Widzicie? Nie. Robimy reloga, żebym miał bliżej do domu. Z tej prostej przyczyny, dobra. I teraz jedziemy tutaj. Dildo. Wal się na ryja. Nie no, kurde no. Jeszcze przez tyle czasu niczego praktycznie nie zrobiłem. Nie wiem, no chciałem iść tam, tam wam spróbować z wami znaleźć pustynię, ale to tak mi, jak widzieliście, średnio wyszło. W tą stronę, a tamten, tam naprawdę tamten biom, który jest w drugą stronę, to jest tak jakby spaczony jakieś coś. Pewnie ci ogarnięci wiedzą bardziej i ja, ja wiem, że to jest zło wielkie wcielone. Tam nie idę z takim E Q. Bo padnę po prostu. Właśnie znalazłem całkiem dużą rudę kopru. O, kowadło mogę, piecyk może zrobię. Potem się przyda. Potem wezmę. Wezmę potem przepalę, ale teraz mi się nie chce. Ten koprowy jest beznadziejny, szczerze mówiąc. No jak dildos wygląda, no. Dobra, przejdę sobie, będę sobie podkładał. Blueberries.
Co to jest? Aleador. No to też znalazłem. Tak, czyli w tym odcinku zwiedzamy świat. W budkach przez świat. W drewnianych, że w drewnianych, ale w budkach. Ale zawsze, dobra. E, więc, so. E, fuck you very much. Wal się na ryja! Sukwa. Pewnie zauważyliście, że pewnie zaraz, że, jestem, że pewnie zaraz zginę. Tak sobie pewnie myślicie. A ja was zaskoczę i powiem, że macie rację. Fajna muzyczka. Co to jest? Przecież tutaj nie byłem. Padłem wcześniej chyba. Co jest? Nie, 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 błagam was, nie, nie, nie! Holy! Z drugiej strony też to jest. Czemu tu nie ma po drodze żadnej pustyni? Ej, w ogóle, ej, jakby, jakbyście wiedzieli, to byście mogli pomóc, pomóc mi i powiedzieć, czy, bo znalazłem pod ziemią, yy, znalazłem ten, jest piasek. I czy jakbym posadził piasek, postawił piasek, to by mi na tym kaktusy wyros- mogły wyrosnąć? Bo ja nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. A to by naprawdę, jakby tak było, to by było spoko, bo... E, bo holy moly, właśnie, tak. Holy moly jest z tego powodu, że naprawdę, że ja tutaj z dwóch stron mam, mam ten beznadziejny, denerwujący, irytujący biom, którego w ten taki spaczony, najtrudniejszy on jest czy coś, a jakbym miał tego y, Cactus Sworda, to bym mógł sobie tam poradzić. Bo Cactus Sword jest epicki, musisz się nauczyć tego. Właśnie patrzcie, tutaj znalazłem tutaj takie coś, jest tutaj piasek. Holy.
Ten piasek jest chyba jedynym surowcem, który może tak spadać. Dobra, mam trochę tego piasku. Nie wiem, postawię go przed domem czy coś. I jakby się naprawdę... Naprawdę, jakbyście wiedzieli, to piszcie mi w komentarzach. Yy, bo naprawdę, jakbym, jakbym to zadziałało, to by naprawdę mi dupę uratowało. Bo tak to jestem w dupie. LOL. LOL! <gasps> Jak to fajnie działa! O, ale fajne! I to są te klapsy takie, co mam? Sprawdźmy. Jak to działa? Ale fajnie, to spowalnia upadek. LOL! Ale epickie! Ale epickie! Mogę się wspinać po ścianie pionowej. Ale fajne, ja też... Fajne, że takie mam coś. Właśnie, mam murzyna, jakbyście zauważyli. Ty. Nie wiem dlaczego, ale murzyny w Terrarii są takie... Murzyńskie. Ty, to było głębokie. Jezu, ten dildo jest niewygodny do używania. <laughs> Co za tak... Nie, no, ten mieczyk jest naprawdę bardzo nieprzyjemny. Wolałbym na przykład taki jakiś drewniany taki, bo on ma tak jakby taki, może mniejszy damage robi, ale on tak jakby zagarnia od góry, tak jak kilof trochę. Znaczy, no nie trochę, tylko tak jak kilof. Aj shit, bo potem będę musiał znowu, nockę znowu będę musiał tutaj przeczekać. Więc będę chciał podczas dnia wyjść jeszcze, jeszcze, dobra. E, postawię teraz tutaj, tutaj jest ten, dobra, tutaj postawię piaska, może kaktusy wyrosną. Mam nadzieję, bo jak nie, to jestem w dupie. Eee, o, shurikeny mam. Fajnie, skrzynkę sobie zebrałem, bo była shiny potion. W ogóle ja mam takie jakieś dziwne, takie fajne rzeczy. Lensa jednego mam. Blueberry. Lead ore, copper ore, lens. O właśnie, demonit! O! Zabrakło mi się słowa. Demonit znalazłem jakiś ten, ale demonit to... Demonity są chyba... To słyszałem, że takie są chyba te rzeczy są takie epickie z tego, ale... Mm, potrzeba mieć chyba tego więcej trochę niż ja mam, bo ja to mam gówno, nie? Mam chyba trzy tego demonitu. Shit! Chodź tu, a masz Didosa. Chodź tu! Chodź tu! Ho, ho, ho. O nie, tak być nie będzie, tak się bawić nie będziemy. Odrzut ma dobry. Dobry knockback jest z tego. Dobra, ee, postawimy tutaj tego piasku trochę. I holy moly, będę musiał chyba przeszukać noc w tym domku. Ze stranym. No dobra, takie pole powinno wystarczyć, jeżeli to działa w ogóle. Mm. Mogę sobie coś skrafcić, coś przydatnego. Eee. O.
Mam łuk? Nie mam łuku. Jeszcze jest dzień, ciekawe. <gasps> Shit! Wooden, a tak mam wooden też. Tak, wooden? Tak. O, płotki, jak fajnie. Yy. Zrobię sobie chyba potem hotel. Yy. Snow brick. Red brick glass. Z kleju chyba się robi. <gasps> Glass, fajnie. Z czego? Z piasku. Fajnie, no to jak w Minecrafcie trochę. Clay pot. Strzały tutaj się robi. O, ognisko. Campfire. Przy ognisku jest H P regen, coś takiego. Większy. No, coś w tym stylu. Więc to tak czas na to ognisko. A dobra. Y, rope coil. Y, mm, nie chcę, żeby mi jakiś zombie wyważył drzwi. O dobra, no to myślę, że teraz w tym momencie poskrafcam sobie tych kilku tro, yy, całkiem, o, ice torch, yy, tych przydatnych rzeczy. Mm, przydadzą się, aczkolwiek nie chciałem tego klikać. To yy, będę już kończył powoli ten odcinek, więc dawajcie komenty, suby i do zobaczenia w następnym odcinku czegokolwiek. Więc cześć, czołem i do zobaczenia. Dawajcie komenty, suby i do zobaczenia w następnym odcinku właśnie tak. Nara.